Z pewnością do sie-, z pewnością do przodu. Z pewnością siebie do przodu, chciałam tak powiedzieć. Co u Was w domu? W domu jakaś rywalizacja, walczycie o coś, jakaś konkurencja może się pojawiać, ktoś tutaj Wam próbuje coś być może udowodnić, że jest lepszy, ale Wy też nie poddawajcie się w tą, bo to jest złudna konkurencja. Patrzcie, te um, buławy tak stoją jak drabina, niby się walczy o ten płomień, ale ten płomień jednak stale płonie, dla każdego by wystarczyło. Także nie walczymy w tym tygodniu w domu, tylko bardziej współpracujemy. Trzeba wyjść z tej rywalizacji, czy tam o te zarobki, czy o to, kto jest lepszy, kto jest gorszy. To w domu to nie taka energia. W pracy transformacja, zdecydowanie transformacja, odrodzenie, nowy etap zawodowy, szanse na rozwój. Um, pozwól sobie właśnie na taką transformację, wyciągnij lekcje z tego, co było, a właśnie wyjdziesz z siebie i osiągniesz nowy etap w pracy. Co u Was w miłości? W miłości będziecie kierować się bardzo intuicją, czyli tak na spokojnie będziecie tutaj podchodzić do spraw miłosnych, bo to jest kapłanka, która zachowuje ostrożność, potrzebę takiego poznania siebie przed, przed tym, jak się zaangażować ma, czyli zaufać swojej intuicji, bardziej poznać siebie, czyli to, jak Ty się czujesz w tych relacjach, czy to Ci odpowiada, czy to Ci nie odpowiada, jak w ogóle tutaj ta energia się łączy, czy to jest związek duchowy, czy to jest bardziej taki związek przyziemny. A więc będziecie słuchać intuicji i dobrze Wam będzie tutaj w tym tygodniu ona podpowiadała. Na co uważać mają znaki powietrzne? No uważajcie na wszelkie umowy, tutaj racjonalne decyzje, doczytajcie um, małym druczkiem, co tam jest dopisane, jeżeli będziecie tutaj mieć e, jakąś sytuację związaną z podpisywaniem czegoś, z podjęciem decyzji, przemyślcie coś na chłodno, doczytajcie, nie poddawajcie się tutaj emocjom, tylko tak e, właśnie zachowajcie taką ostrożność w przypadku podejmowania tutaj takich prawnych być może decyzji. I jaka jest Wasza karta rada? No już przestań po prostu wracać do tego, co było, a idź, bo tutaj się otwiera przed Tobą duża y, obfitość, duża, y, lepsza, świetlista droga. Tutaj jest tylko troszeczkę y, tego światła, a tu jest cała nowa droga i horyzont. Także to są emocje, bo tutaj jest woda, więc y, pozwól temu odpłynąć, nie odwracaj się za siebie i do przodu idziemy.